Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry GTA 5 i robimy znowu geniusza zbrodni z bazy w dwie osoby, tym razem misję w terenie Deluxo, no i jest ze mną Katusza.
Nagrywa. Siemano, kolano.
<laughs> Jest to, no kurde, trochę nie ukrywajmy, ale nudnawa misja, dlatego nie wiedziałem, czy ją w sumie nagrywać, czy nie, zastanawiałem się nad tym, ale stwierdziłem, że jak już tyle misji nagrałem w sumie z wycieku danych i w zasadzie no to będę praktycznie wszystkie, no to już kij, nie? Niech będą od A do Z, już nagram wam wszystkie te misje, no bo mnie to jakby nie patrzeć nic nie kosztuje, a może wam coś da, jakąś tam poradę, nie wiem, zobaczycie jakąś różnicę między na przykład tą bazą a inną, różne takie inne pierdoły.
You're through to your garage. You, need me to bring you a ride? I'll bring it to you.
W każdym bądź razie zdecydowałem się ją nagrać.
Okay, I got stuff to do.
Katusza już tam jedzie załatwić przeciwników i ukraść jedno Deluxo, a ja już wsiadam na mój motor i jadę do Katuszy, bo będziemy musieli niestety, ale w tej misji trzeba ukraść 4 Deluxo, mimo że jesteśmy w dwójkę i będziemy robić jakby ten napad w dwójkę, nie? Znaczy, to przygotowanie następne, do którego jest to Deluxo potrzebne, że tak powiem. Także mimo, że jesteśmy w dwójkę, będziemy to robić w dwójkę, to trzeba ukraść 4 Deluxo. Także my się widzimy już na miejscu, po cięciu, no i co? No i tyle.
Many, many minutes later.
Dobra, moi drodzy, już zbliżamy się do miejsca docelowego, że tak powiem. Oczywiście musiałem się po drodze wyrąbać, także Katusza już tutaj jedno Deluxo dostarczył, a my dopiero będziemy wjeżdżać do garażu i będziemy dostarczać drugie. No ja pierdzielę, moje umiejętności prowadzenia są fenomenalne, ale no, będziemy dostarczać drugie. I ogólnie będę mieć dla was jedną w sumie taką informację, a w zasadzie dwie do przekazania. O jednej wspomniał mi Katusza, przypomniałem w sumie, że warto jest wspomnieć. No a druga, no to jest taka informacja, którą i tak chciałem wam powiedzieć. Tak, zaczniemy od tej, której mi wspomniał Katusza. Dla tych, którzy nie wiedzą, bo na przykład nie robili geniusza, bo są nowymi graczami albo coś, albo nawet nie wiedzieli, mimo że robili geniusza, to na misjach tak zwanych prep, czyli te, które właśnie robimy, między innymi w jedną z tych, czyli misji w terenie, można zginąć, czyli misję w lobby nie można zginąć podczas robienia geniusza, bo się geniusz nie zaliczy, zresetuje i macie po całym geniuszu, nieważne w którym etapie jesteście, możecie być nawet w finale i tak wam się nie zaliczy, a na misjach w terenie można sobie ginąć do woli, no ale wiadomo, zawsze lepiej jest nie ginąć, bo to trwa ta misja dzięki temu dłużej i może się coś zbugować albo coś, chociaż jeszcze chyba ani razu mi się nie zdarzyło tak, żeby mi się misja zbugowała przez to, że zginąłem w terenie. W każdym bądź razie, teraz musimy tym Deluxo dojechać do Los Santos Customs i je przemalować. I ja tutaj preferuję to samo, znaczy naprawić i wtedy przemalować. I ja tutaj preferuję zrobić to samo, co się robi w sumie podczas importu, eksport i to samo, co nam nawet tutaj gra zaleca w dialogach, jeżeli się w nie wsłuchamy albo je przeczytamy, czyli po prostu przemalować na podstawowy kolor, czyli chromowany, klikacie po prostu Enter, Enter, Escape, Escape i tak naprawdę tyle. Dlatego, że i tak to jaki będzie, i to nawet było powiedziane w dialogach podczas robienia tej misji, że tak naprawdę no i tak nieważne jaki ten kolor wybierzecie, a szkoda czasu tym bardziej podczas robienia geniusza, żeby tracić czas na jakieś wybieranie kolorów, bo no i tak ten kolor nie jest za bardzo ważny, jaki wybierzecie, bo podczas misji nie będzie to miało jakiegoś wielkiego znaczenia, nie? My już tutaj docieramy sobie do bazy, także już tutaj myślę, że bez przyspieszenia albo ewentualnie z jakimś delikatnym przyspieszeniem pokażę wam, jak to wygląda. No i już będziemy się gdzieś powoli żegnać.
Ja sądzę, że kolor ma znaczenie, bo czerwony, wedle żartu mówię.
To czerwony co?
Czerwony to szybki, czarny szybszy, bo go nigdy nie widać, a biały to jak światło.
<laughs>
Wedle takiego zaskoczenia może logicznego, jak zapalasz żarówkę, to światło się szybko rozprasza.
<laughs> Dobra, widzowie,
Więc biały najszybszy.
takie tutaj żarciki, kosmonauciki od Katuszy, a my już dostarczyliśmy kolejne Deluxo do bazy. No i potrzebujemy jeszcze dwóch, także jedno już Katusza dostarczy sobie sam bez problemu, a do drugiego my musimy dojechać i je po prostu też dostarczyć. Także wsiadamy już oczywiście na motor i jedziemy, no i widzimy się po cięciu.
One eternity later.
Kurde, nie, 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 Katusza, pomóż. Ja.
Many, many minutes later.
Dobra, witam was znowu, drodzy widzowie. Tak powiem, nastąpił mały wypadek. Ponieważ w trakcie misji niestety, ale przy bazie wpadłem w wodę, nie wiem, czy on pokaże, czy nie. Samochód się zniszczył. Ale spokojnie to działa tak, że jakby geniusz jest dalej aktywny. Już byłem przy bazie, kurde, już to przygotowanie kończyliśmy, no ja zrąbałem, moja wina. No wyjechałem w rów i ten, znaczy wjechałem, wpadłem w poślizgi. To w każdym razie, no moja wina. Ale jedno co, no to plus jest taki, że spokojnie, jeżeli wam się taka sytuacja też zdarzy, bo jesteście takimi samymi downami jak ja, chociaż to wątpię, to geniusz albo wasz ziomek, to geniusz jest dalej aktywny, także nie musicie się tym martwić. A co się robi w tej sytuacji? W sumie dobrze się tak stało, bo z jednej strony dobrze, z drugiej nie, bo już bym chciał mieć to z głowy. No to właśnie, no ale z drugiej strony dobrze, dlatego że przynajmniej mogę wam pokazać, co się dzieje, jeżeli się tak stanie. A więc po prostu wchodzimy, odpalamy drugi raz tak naprawdę tą samą misję. No i co? No i wymagane Deluxo Jest ta różnica, że zamiast Deluxo i właśnie te cztery kropki, no to tam zamiast wszystkich od nowa robić, to jest po prostu wymagane Deluxo 1, już tam jedno. No i jedziecie po prostu tylko i wyłącznie tak naprawdę po jedno Deluxo. Także no trochę słabo, bo specjalnie odpalacie misję, no i robicie tak naprawdę ją od nowa, tylko i wyłącznie po to, żeby pojechać po jedno, no ale z drugiej strony, gdzie i tak tak naprawdę go nie potrzebujecie, bo robicie geniusza dwie osoby, no ale z drugiej strony i tak jest to lepsze niż jechanie po cztery i robienie całej misji od nowa, także fajnie, że o takie coś, o takie szczegóły Rockstar w jakimkolwiek stopniu zadbał. No i co? No i widzimy się już na miejscu po cięciu.
Many, many minutes later.
Dobra, już dojeżdżamy do miejsca i jak coś to właśnie, jedna rzecz, pamiętajcie, że mimo że w misjach w terenie i właśnie tak wygląda, że trzeba ich rozwalić, nie? Jak coś o to mi chodziło, mimo że w misjach w terenie możecie ginąć, to musi nawet podczas robienia misji w terenie być z wami cały czas ta sama osoba, także jeżeli robicie tę misję w terenie, to pamiętajcie, żeby jako członek, tak jakby, kurde, nie wyszło mi, członek Securo, nie wiem, wy jesteście prezesem albo tam wasz kumpel jest prezesem, zależy czy robicie u siebie, czy u kogoś, no to albo jako członek Securo, albo jako prezes Securo musicie po prostu być cały czas w jednej sesji dodani, jak tutaj możecie zobaczyć, bo Zetkę specjalnie kliknąłem, to ja z Katuszem cały czas jestem w jednej po prostu sesji i nie tylko do sesji, ale właśnie w jednej organizacji. O właśnie, słowo mi zabrakło, w jednej organizacji i o,
Wiesz, jeden musisz dostarczyć, resztę możesz zniszczyć.
wiem. I w jednej organizacji, no i po prostu dzięki temu, że jesteście w jednej organizacji, to wam się geniusz dalej zalicza, ale jeżeli nie będziecie w tej jednej organizacji podczas robienia misji w terenie, no to nie dziwcie się, że wam geniusza zresetuje, nie? Dobra, my już tutaj wszystkich zabiliśmy, podnieśliśmy klucz, Katusza już wrócił, bo to miał ze swoim kolegą jedną sprawę do obgadania na PV, także Katusza już wrócił, a my tutaj...
Autko mam.
Panie, że masz autko. <laughs> A my tutaj wbijamy do garażu. No i musimy ukraść to jedno Deluxo, także już proces przemalowania i tak dalej myślę, że będzie zbędny, żeby wam pokazywać.
Bo i tak go widzieliście. Także po prostu już widzimy się na miejscu.
One eternity later.
Dobra widzowie, my już tutaj dojeżdżamy do bazy, raczej się nic złego stać nie powinno. Odcinek takim akcentem sobie myślę, że zakończymy. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Kurde, no chcę wam jeszcze pokazać tylko, jak to wygląda, jak się wjedzie już do tej bazy tym ostatnim Deluxo. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. No i co? Siemanero, cześć!